Cześć, z tej strony Shop Doctor. Witam Was w kolejnym odcinku zatytułowanym Szkolenia dla właścicieli małych sklepów. Prowadzisz ten biznes, zastanawiasz się, jak zwiększyć sprzedaż. Często jesteś sam w swoim sklepie, masz sprzedawcę jednego bądź drugiego. Zawsze warto zainwestować w szkolenia, które podpowiedzą nam, jak zwiększyć sprzedaż. Oczywiście są to szkolenia związane z technikami sprzedaży i pewno wielu z Was doskonale je zna, ale może powtórzmy sobie te elementy, które są istotne ze względu na proces sprzedaży. Czyli pierwsze, powitanie klienta. To jest ważne, bo jest to kontakt pomiędzy nami a klientem. Uśmiech, często o tym mówimy na szkoleniach, ale czasami gdzieś robiąc różnego rodzaju audyty w placówkach handlowych, widzę, że sprzedawcy zapominają, dlatego pozwolę sobie to powtórzyć. Drugi element technik sprzedaży to oczywiście zbadanie potrzeb klienta. Jest to najważniejszy z elementów z procesu sprzedaży. Dlaczego? Dlatego, że w zależności jak to zrobisz, jak zbadasz potrzeby Twojego klienta lub jak robią to Twoi sprzedawcy, to wtedy tak będzie wyglądała prezentacja Twojego produktu. Czyli jeżeli wysłuchasz, co jest ważne dla Twojego klienta, to przez pryzmat tych argumentów zaprezentujesz produkty bądź usługi w swojej placówce. Dlaczego ten element jest tak istotny? Jeżdżąc po wielu sklepach ponad 16 lat, wykonując audyty, wykonując program tajemniczego klienta, widzę, że nie wszyscy sprzedawcy do końca zdają sobie sprawę, jak ważny jest ten element, ponieważ potrzebujemy więcej sprzedawać i bardziej trafiam w potrzeby klienta, jeśli je zbadam. Trzeci element procesu sprzedaży to prezentacja samego produktu czy usługi i zawsze ją wykonuję po dokładnym i solidnym zbadaniu potrzeb i ta jakość, tak jak wcześniej wspomniałem, od tego zależy. Następnie powinno być element zamknięcia sprzedaży, chyba że klient ma jakieś obiekcje, to też uczymy się na wielu szkoleniach dostępnych na rynku tego, jak sobie radzić z obiekcjami. Następnie zamknięcie sprzedaży i pożegnanie klienta. To pożegnanie jest istotne, bo od jakości pożegnania rozpoczyna się znowu koło, w którym rozpocznie się powitanie klienta, bo jeżeli go świetnie obsłużyliśmy, to być może wróci do nas. Dlatego zachęcam Ciebie, abyś korzystał z wielu szkoleń, czy są to filmy, szkolenia na YouTubie, różnego rodzaju szkolenia dostępne na rynku. Inwestuj w siebie. Pamiętaj, że jeżeli Twoi sprzedawcy odejdą, to Ty jako właściciel niewielkiego sklepu powinieneś być coachem, trenerem, który przygotuje kolejną kadrę po to, aby obsługiwało Twoich klientów. Życzę Ci wszystkiego dobrego, rozwijaj swój biznes, inwestuj w siebie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!